Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale YouTube. Ja na, nazywam się Agnieszka Niedobylska i dzisiaj z mo- moim gościem jest Kasia Witek, moja ekspertka y, od kobiecych spraw, rehabilitantka, profesjonalista y, w dziedzinie mięśni na miednicy, po spraw porodowych, przedporodowych, w trakcie porodowych, <laughs> poporodowych, wszystkich.
Poporodowy.
Jak nie widzieliście pierwszej części filmu pierwszego, który nagrałyśmy z Kasią, to zachęcam do obejrzenia. Wszystko podlinkuję. Zachęcam również do zasubskrybowania kanału. Jest to dość nietypowy film, nietypowa seria, można powiedzieć, bo zazwyczaj na moim kanale ćwiczymy. Robimy różnych, różne treningi, robimy siłowe, robimy tak zwane hopsa hopsa, <laughs> treningi wytrzymałościowe i każde inne, ale chciałabym się poruszyć i bardzo się cieszę, że Kasia się zgodziła poruszać tematy również związane z fizjologią kobiet, tak? I z naszymi problemami. Więc Kasiu, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, że przyjęłaś moje zaproszenie.
Dziękuję.
Ostatnio rozmawiałyśmy o tym, co zrobić od, momencie, od momentu, można powiedzieć, zajścia w ciążę do porodu, czyli na co powinniśmy zwrócić uwagę, jak trenowałyśmy wcześniej bądź nie trenowałyśmy, do momentu w zasadzie tego trzeciego trymestru, gdzie powinniśmy już troszeczkę jednak zastanowić się nad tym, żeby lepiej, bardziej rozluźniać niż spinać.
Mhm. Zwolnić. Mhm.
A dzisiaj pójdziemy dalej, czyli porozmawiamy o tym, co od porodu do parę lat do przodu, do końca życia, bo przecież, tak jak mi uświadomiłaś przed rozmową, po porodzie jesteśmy nawet dwadzieścia lat po porodzie.
Do końca życia w zasadzie.
Też jesteśmy po porodzie.
Zawsze już jesteśmy po porodzie. No, każda kobieta, która urodziła kiedyś, jest kobietą po porodzie, więc to, co będziemy mówić, jest już po prostu cały czas aktualne.
<laughs> Dokładnie.
No a, a ten czas...
Powiedz, Kasiu, jeszcze krótko parę zdań o sobie, jeżeli ktoś nie widział pierwszej części.
Mhm. Ja się nazywam Kasia Witek-Sokołowska, nawet tak dokładnie. <laughs> Jestem fizjoterapeutką, jestem trenerką, z Agą się właśnie poznałyśmy około dziesięciu lat, nawet może więcej.
Chyba więcej, jedenaście.
Pracowałyśmy w jednym klubie fitness i ja wtedy właśnie też prowadziłam zajęcia, zajęcia, zajęcia fitness. Od paru lat już głównie pracuję tylko jeden na jeden, prowadzę też treningi, ale to są treningi medyczne, czyli takie, które są ukierunkowane pod pacjenta, bo to jest takie połączenie treningu i fizjoterapii, czyli przychodzą właśnie do mnie panie z problemami uroginekologicznymi, czy to są problemy bólowe, czy to są problemy z wysiłkowym nietrzymaniem moczu.
Mhm. Mhm.
E, Przychodzą do mnie panie w ciąży, przychodzą do mnie panie po porodzie, ale też różne tam osoby z problemami typu jakieś wady postawy, jakieś takie ortopedyczne dolegliwości. Także treningi jak najbardziej prowadzę, ale one są takie połączone trochę z rehabilitacją, więc, więc tak, tak pracuję.
Specjalistyczne takie bardziej. Mhm.
Oprócz tego pracuję jeszcze w przychodni położniczo-ginekologicznej i tam już typowo przychodzą do mnie panie w ciąży i panie krótko po porodzie.
Mhm.
W połogu i w, raczej w tym pierwszym okresie, w pierwszym roku po porodzie, bo wtedy Jednak to jest taki czas, gdzie te zmiany ciążowe się cofają, nasze ciało próbuje odnaleźć swoją drogę na nowo, jak, jak funkcjonować w tych warunkach po porodzie.
Mm. Jasne.
I to wszystko, co się zadziało i w ciąży, i przed ciążą, i w trakcie porodu, będzie miało na to wpływ.
Okej, to tak, już wiecie, z kim macie do czynienia. <laughs> Wiemy też, o czym będziemy rozmawiać. Chciałabym tak chronologicznie zacząć, czyli od momentu, kiedy powinniśmy zacząć ćwiczyć, bo ja na swoje zajęcia i na treningi przychodzą do mnie dziewczyny, które niektóre są takie, które są dwa tygodnie po porodzie, inne są takie, które są parę miesięcy po porodzie i, i twierdzą, że po prostu nie były w stanie wcześniej nic w ogóle robić, tak?
Mhm, mhm.
I teraz, jest teraz taka moda i dużo się o tym mówi, na szczęście. Mówi się o tym, żeby jednak po porodzie przejść pewną rehabilitację.
Mhm.
Czyli kobieta powinna się jednak udać do specjalisty, dać się przebadać i sprawdzić, bo może się tak zdarzyć przy porodzie, że to jest tak ekstremalny wysiłek, że się nam to wszystko poprzestawia i nie wróci tak samo. Może nie wrócić tak samo jakby samo z siebie, więc trzeba pewne rzeczy pomóc im wrócić na swoje miejsce, prawda?
Mhm, mhm. Mhm.
Kiedy powinno się po takim porodzie pójść do rehabilitanta?
Mhm. Jeśli coś się dzieje, co nas niepokoi, a to na przykład właśnie no, może być zauważalne wysiłkowe nietrzymanie moczu, jakieś bóle w okolicy miednicy, kręgosłupa, jakieś no, duże rozciąg, każdy brzuch po porodzie jest rozciągnięty, ale jeśli widzimy, że on tak trochę żyje swoim życiem, jak my się poruszamy, to brzuch się dziwnie uwypukla, albo wyczuwamy tutaj um, swoje narządy po prostu przez brzuch, że czujemy wyraźnie, jak tam coś przelewa się, przemieszcza. Ja pamiętam to uczucie po drugim porodzie. To właśnie było pierwsze, co zauważyłam, że miałam wrażenie, jakbym nadal miała dziecko w brzuchu, ponieważ te ruchy jelit tak intensywnie są odczuwane właśnie przy roz- dużym rozejściu kresy białej, a takie miałam po drugim porodzie, że zastanawiałam się, jak to, no, jestem po porodzie, a czuję, jakbym miała dziecko w środku.
Tak.
Więc właśnie takie rzeczy mogą, mogą nam wskazywać na to, że warto by było jednak w okresie połogu jeszcze udać się do fizjoterapeuty, żeby troszkę nas wspomógł właśnie, jeśli chodzi o mięśnie brzucha, mięśnie dna miednicy, czy jakieś kwestie napięciowe, zbalansowanie miednicy, kręgosłupa, pomógł nam w bólu.
Okej.
Jest naprawdę, są różne narzędzia, jest kinezjotaping, którym też bardzo fajnie się można na tym w takim wczesnym etapie wspomóc. A jeżeli jakoś nic nas bardzo nie niepokoi, no to czekamy do zakończenia połogu i wtedy idziemy do ginekologa, który najpierw nas zbada pod tym kątem lekarskim.
Okej.
I e, jeśli się tam okaże, że to wszystko jest w porządku, że połóg się zakończył z punktu widzenia właśnie ginekologa, no to dobrze się udać do fizjoterapeuty uroginekologicznego. I tutaj będzie tak, będzie badanie, e, będzie badanie mięśni na miednicy, będzie badanie blizn, ocena blizn, ponieważ każda blizna, którą mamy, powinna być mobilizowana, a przynajmniej no, sprawdzona pod tym kątem, czy ona nie zaburza działania mięśni.
Który sprawdza co? Co film?
Bo do mnie dużo przychodzi pań, które mają problemy z działaniem mięśni brzucha po porodzie i one czasem przychodzą kilka lat po tym porodzie i okazuje się, że to blizna zakłóca działanie tych mięśni brzucha i więc jeśli my to sprawdzimy właśnie na takim etapie dwa miesiące po porodzie, gdzie to jest jeszcze wcześnie, no i już możemy z tym pracować, to od razu wszystko, co się będzie działo później, to będzie, no lepiej będzie funkcjonowało nasze ciało, więc, więc to
No. Tak. Tak. Wielokrotnie mi się zdarzało, że przychodziły dziewczyny na zajęcia wiele miesięcy, lat po porodzie, robiły brzuszki, w ogóle nic, no nic nie czuły, one nie wiedziały w ogóle, czy mają to spiąć, wciągnąć, w ogóle nic.
tak. Jak, co, dokładnie. Mhm, mhm.
To jest naprawdę ciężkie, bo nawet nie mówimy o samych brzuszkach, tak? Ale przecież przy każdym ćwiczeniu, przy dźwiganiu to brzuch musi być aktywny, tak?
Wszystkie ćwiczenia, no.
A jak go nie czujemy, no to szczerze powiem, że dramat. I teraz dla mnie, ja bym pewnie się zorientowała, bo ćwiczę, wiem jak go napiąć, ale jeżeli ktoś nie ćwiczył przed, przed porodem i po porodzie, po paru latach zaczyna ćwiczyć, no to już jest trochę za późno, bo ona nawet ta osoba często nie wie, jak to powinno prawidłowo wyglądać, nie?
Tak. Mhm, zdecydowanie. Mhm. Tak, masz rację. I e, właśnie są takie grupy, dwie, dwie takie grupy pań mogę e, sobie wyróżnić, że są panie, które właśnie czują, że jest inaczej. Tak trudno to nawet czasem określić, ale ja pamiętam to właśnie po drugim porodzie, bo, bo mój drugi poród to było cięcie cesarskie, a pierwsze naturalne.
Mhm.
I właśnie ta blizna na brzuchu powodowała, że to nie jest mój brzuch. I to mnie najbardziej nurtowało, że ja chcę normalnie znowu czuć swoje mięśnie brzucha i szukałam rozwiązania na to.
Okej.
Więc są właśnie takie panie, które one mają, miały, mają bardzo dobrą świadomość swojego ciała, całe życie pracują nad tym, ćwiczą różne rodzaje aktywności i nagle po prostu ten brzuch nie jest mój, coś jest nie tak.
Mhm.
A druga grupa to są panie, które zaczynają coś ćwiczyć i nie ma tego efektu właśnie, że tutaj ogólnie schudły na przykład, trochę się zmienia sylwetka, ale ten brzuch w ogóle jakby omija go ten trening, <laughs> nie? W ogóle się nie zmienia.
Mhm.
No i one też przychodzą.
Obok siebie, żyje własnym życiem.
Właśnie żyje własnym życiem, no nie ma, nie ma efektów z ćwiczeń, więc one też tutaj przychodzą sprawdzić, co się dzieje.
Jasne.
Ale też panie, które na przykład właśnie zauważyły, że w określonych sytuacjach też brzuch wygląda nienaturalnie. Na przykład odginają się, nie wiem, w głowę spłukać pod prysznicem, albo wstają i widzą, że brzuch uwypukla się tak stożkowato. To on się po prostu jak namiot tak może ustawiać. I to nie wygląda naturalnie. I zazwyczaj jeśli ktoś nie wie, że to jest właśnie rozejście kresy białej, no to jest nawet przestraszony, że coś dziwnego wychodzi mi z brzucha, jakiś obcy. A to jest właśnie efekt, że kresa biała, która jest takim ścięgnem, który łączy dwie strony brzucha, ona nie napina się prawidłowo i zamiast tutaj się odpowiednio napiąć i kontrolować ruchy między klatką a miednicą, no to ona
Mhm.
Idzie do przodu, ale jest, czy jesteśmy w stanie w ogóle tą kresę białą e, doprowadzić do porządku?
Wypukla się do przodu. Mhm, mhm, mhm.
Jak to można zrobić?
To są dwie rzeczy, które są jakby od siebie w jakimś stopniu zależne, ale różnie mamy na to wpływ. Samo obkurczanie tej kresy, bo faktycznie ona się, no wszystko się tutaj rozciągnęło, prawda? I, i te rozcięgna mięśni brzucha, czyli ta kresa biała również się rozciągnęła.
Mhm.
No i ona się samoistnie, jak wszystko gdzieś tam obkurcza. No i ona czasem obkurczy się już do dobrych, prawidłowych e, rozmiarów, ale nadal ta funkcja jest nieprawidłowa, czyli nadal panie zobaczą, że ona się uwypukla, albo właśnie nie czują brzucha, albo za to czują kręgosłup, bo tutaj nie ma dobrej stabilizacji, a ona rozmiarowo nie jest jakaś bardzo szeroka, więc nie jest to takie rozciągnięcie kresy, ale na pewno jest to dysfunkcja mięśni brzucha.
Rozmiaru. Okej.
A druga rzecz to jest, kiedy ten brzuch, ta kresa się w ogóle nie obkurcza, czyli mamy no, dziurę w brzuchu, dokładnie to jest dziura w brzuchu i wtedy no tutaj są jakieś mięśnie, tu są jakieś mięśnie, a tu jest pusta przestrzeń i tutaj wyraźnie czujemy, no jeśli to jest duże rozciągnięcie, to wręcz po prostu czujemy narządy, czujemy, że to jest dziura, czujemy, że to jest rozciągnięte.
Okej. No to mamy przerwę, tak? Mhm.
No i ona, my oczywiście możemy bodźcować, żeby ona się obkurczała i żeby ona się przebudowała. Ona jest bardzo wiotka, więc tak jak mięsień, my chcemy, żeby się rozrósł, żeby się ta struktura jego zmieniła, to my tak samo tą kresę chcemy tak stymulować, żeby ona się przebudowała. Więc konieczne jest jej obciążanie. Więc czasem takim błędem jest też to, że panie nic nie robią, bo się boją, przez co nie obciążają tych tkanek, no to jak coś ma się wzmocnić, prawda? Jak ma się przebudować bez jakiegoś wysiłku.
Jasne.
Ale my znowu wysiłek dawkując nieodpowiednio, no możemy się nabawić przepukliny, bo skoro jest tu dziura na brzuchu, a my zaczniemy wysiłek, pompować jakiś wysiłek, no to to ciśnienie śródbrzuszne przez tą dziurę będzie nam wypychać narządy do przodu.
Pompować, tak, wstrzymywać powietrze. Mhm.
Także ta dziura może się wtedy jeszcze poszerzyć, może dojść do uwięźnięcia takiej przepukliny, co już jest taką sytuacją niebezpieczną w ogóle dla zdrowia. Więc y, zalecam wizytę u fizjoterapeuty, tylko y, też no, upewnijmy się, bo nie każdy fizjoterapeuta jest od, od wszystkiego, prawda?
Jasne.
Więc do mnie też mnóstwo osób, które by przyszły z jakimś problemem, to ja bym nie wiedziała, jak na przykład takim niemowlakiem się zająć.
Mhm.
Były jakieś podstawy pediatrii na studiach, ale dalej się w tym nie kształciłam. Tak samo nie każdy fizjoterapeuta będzie wiedział, co z tą kresą białą. Więc najlepiej szukać albo fizjoterapeuty uroginekologicznego, albo fizjoterapeuty takiego, gdzie my się upewnimy wcześniej, że on faktycznie zajmuje się mięśniami brzucha po porodzie. Myślę, że z blizną to już prościej, bo każdy fizjoterapeuta bliznę zmobilizuje, ale z dnem miednicy to musi być fizjoterapeuta, który ma uprawnienia, bo to jest jednak intymne badanie, manualne mięśnie dna miednicy, także musi to być fizjoterapeuta, który ma do tego uprawnienia i upewniam się, że to jest fizjoterapeuta uroginekologiczny.
Z bliznami pracuję. Mhm. Mhm. Mhm.
A jeśli chodzi o brzuch, no to tak samo, że to jest fizjoterapeuta, który gdzieś tam się w tym kierunku też kształcił i specjalizował, bo na studiach tego tematu nie mam. Trzeba się po prostu na dodatkowych kursach tym Rozwinąć swoją wiedzę.
Czyli jak już stwierdzimy u siebie, że mamy to rozejście mięśni i dysfunkcję tej kresy białej, to poprzez odpowiednie ćwiczenia możemy terapii.
Mhm. Mhm. Też trochę terapię manualną, trochę kinezjotaping, zależy.
Mam, ja widziałam to, co ty tam robisz.
Mhm.
Zobacz na Instagram Kasi, jak Was interesują takie tematy, albo może będą interesować, jakie efekty daje terapia manualna. Jak Ty jesteś, mamy zdjęcia przed i po, jak ten brzuch w ogóle totalnie inaczej wygląda, jak wcześniej był uwypuklony mocno.
To one są szybkie, naprawdę. Mhm. Mhm. Bo on w ogóle nie działał, nie?
Nagle się robi płaski, tak.
A on nagle zaczyna działać i panie czasem myślą sobie, że to tkanka tłuszczowa, że jest właśnie taki problem, że dlaczego ten obwód jest taki, prawda?
Tak, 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 tak.
A to bywa, że po prostu mięśnie nie reagują.
A Ty po prostu wsadzasz do środka.
A te mięśnie później zaczynają się jakoś tam napinać i no wiadomo, wiele czynników ma wpływ na nasz obwód brzucha, ale, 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 te, ale warto, warto, jeśli jesteśmy po porodzie, sprawdzić, a zwłaszcza po cięciu cesarskim, bo to naprawdę widzę korelację, że jest jednak więcej pań z zaburzoną funkcją mięśni brzucha po cięciu.
<laughs> Tak. No tak, no nie oszukujmy się. O, to jest niezła informacja.
A połowa porodów to są cięcia.
Od praktyka. No właśnie, bo jest bardzo mało w ogóle takich badań i takich statystyk, nie?
Ja już prawie... Mhm.
Ale skoro mamy Twoją opinię, a Ty te osoby widujesz codziennie, no to powiem Ci, co Ty mówisz?
Znaczy większość moich pacjentek to są panie po cięciu cesarskim z brzuchem. Naprawdę rzadko jest, no rzadko, nie no, może przesadzam, że rzadko, ale większość jest zdecydowana, to są panie po cięciu z tym brzuchem.
O, okej.
Zresztą ja też jestem takim pacjentem, gdzie po pierwszym porodzie, który był naturalny, w ogóle nie zauważyłam, że coś tam się z brzuchem zmieniło, a po drugim porodzie to był szok dla mnie.
To jest interesujące. Bardzo interesujące. Bardzo daje do myślenia, naprawdę. Naprawdę daje do myślenia. Kasiu, ja bym chciała z Tobą poruszyć jeszcze kwestie, które są e, związane ze sportem. Ja się zajmuję treningiem siłowym i e, takie problemy również mogłyby mnie dotyczyć.
Mhm. Mhm.
Dotyczą kobiet, które ćwiczą intensywnie, e, które uprawiają różne, różne dyscypliny sportu, bo nie są to tylko i wyłącznie sporty wysiłkowe.
Mhm.
Chciałabym na, na przykład, nie wiem czy y, słyszeliście, ale no, zdarzało się, że nawet na olimpiadzie kobiety, które dźwigały bardzo duże ciężary, no umówmy się, że to są już bardzo duże ciężary, mm, zdarzało mi się po prostu nie trzymać moczu.
Raczej wydaje mi się, że to jest prawie sto procent, tak?
Y,
Przy takich wysiłkach, bo to są zbyt duże obciążenia po prostu.
dużo. I było to, tak, to jest generalnie oczywiście temat tabu.
Mhm.
Dla mnie to w ogóle nie jest żaden problem o tym mówić, ale wiem, że dla niektórych jest to temat wstydliwy. Y, Powiedz mi, bo naprawdę, tak jak powiedziałam, to nie jest tylko dźwiganie ciężarów. Może to być, może mieć ktoś, kto biega, skacze na trampolinach i tak, wszystko, wszystko, tak?
Bieganie, skakanie.
Możemy, może nam się również taki problem przydarzyć, ale dobrze też o tym wiemy, że nie musimy wcale dużo ćwiczyć, bo kobiety po porodzie również mają nietrzymanie moczu. Ja kiedyś słyszałam w ogóle różne teorie, co się powinno robić w takiej sytuacji, łącznie z, wiesz, wkładaniem tych kulek i, i spinaniem i tak dalej, i tak dalej.
Wiesz, mhm.
Ale ja bym chciała się dowiedzieć od specjalisty, po pierwsze, czy da się to wyleczyć, bo to nie jest, mam nadzieję, wyrok na całe życie, że tak już mamy i tak już będzie.
Mhm. Mhm.
Czy da się to wyleczyć i jak możemy sobie z tym poradzić?
Mhm.
To w ogóle ta cała, cała specjalizacja fizjoterapii uroginekologicznej jest bardzo młoda. To naprawdę jest przestrzeń kilku lat. Także terapeutów jest coraz więcej, fizjoterapeutów, którzy się tym kształcą, ale to nadal nie jest takie bardzo powszechne.
Mhm.
Zdecydowanie te problemy z dnem miednicy są do wyleczenia, ale żeby leczyć, no to trzeba zdiagnozować, bo też ten sam objaw może oznaczać różne przyczyny tego problemu. I mm, jeśli ja na przykład mam problem z wysiłkowym nietrzymaniem moczu i moja koleżanka ma ten sam problem i ona zauważyła, że właśnie jej te kulki gejszy pomogły i ja je zastosuję, bo jej pomogły na ten sam problem, może się okazać, że u mnie on się nasili, bo po prostu inna jest przyczyna tego problemu, tak?
Mhm. Mhm. Przyczyna.
I dlatego zaczynamy właśnie od tego badania, od tej diagnostyki. No niektórych rzeczy, bardzo poważnych jakichś uszkodzeń, na przykład poporodowych, uszkodzeń więzadeł, no to my tego nie wyćwiczymy, bo jeżeli coś jest zerwane, no to my tego nie, nie odzyskamy, tak?
No nie da się. Operacyjnie, tak? Czy już?
Operacyjne, ale też są powiedzmy takie protezy, są... Um, nie, nie każda kobieta musi się poddawać operacji, tylko właśnie z pomocą fizjoterapeuty i, i lekarza po prostu dobiera odpowiednie dla siebie działanie, żeby jak najlepiej funkcjonować, no bo to chodzi o to, żeby po prostu właśnie funkcjonować bez tych objawów, prawda?
Okej. No tak. Znaczy ja już rozpoznaję często <laughs> kobiety, które przychodzą na zajęcia fitness i ja wiem, jak one, mamy jumping jacks, skaczemy, tak, nogi na zewnątrz, do środka i ja wiem, że te, które nie skaczą albo skaczą nożyce, no, no, nogi bliziutko, no to zazwyczaj jest ten problem.
E, mhm. Mhm.
Czasami podchodzę, czasami się pytam, czy staram się kogoś ukierunkować. Czasami mi też przychodzą kobiety i o tym mówią, tak? Na szczęście, że w ogóle się o tym mówi, tak?
Mhm.
Że da się coś z tym zrobić i widzę, jaka to jest skala.
Mhm.
To jest ogromna skala.
Mhm.
My sobie nie zdajemy z tego sprawy, bo jakby o tym się nie mówi, ale uważam, że to jest naprawdę powszechny problem.
Mhm. Mhm. Tak. Tak.
I teraz, jak już o tym wiemy, idziemy sobie do rehabilitanta, on stwierdzi, czy możemy sobie coś z tym zrobić, czy on może nam pomóc.
Mhm. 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 I ustali jakiś tam plan. Czasem to naprawdę nie są jakieś duże, to nie jest długi czas. Wszystko zależy od skali tego problemu, ale dobrze, że powiedziałaś o tym, że, że dziewczyny na przykład nie skaczą, bo widzą podczas skakania, że jest problem. Więc unikanie takiej sytuacji nie jest rozwiązaniem tego problemu, prawda?
No tak, ewidentnie.
Bo, bo czasem panie na przykład y, mówią, że one popuszczają moc, kiedy w ogóle wstają z siedzenia. No to nie będzie takiej możliwości, że nie będziemy wstawać, prawda?
Tak. No tak.
No bo to jest też wysiłek, no muszę się podnieść. I e, czasem właśnie przy takich sytuacjach, gdzie my zauważamy problem w określonej czynności, to my możemy reedukować tę czynność. Czyli jeśli na przykład właśnie do mnie przyszła pani z tym problemem, że ona zauważa przy tym konkretnie ruchu, no to my się nastawiamy właśnie na ten ruch. Czyli to nie jest tak, że mówię, to pani nie wstaje z krzesła, <laughs> tylko właśnie robimy to, ten ruch i tak go korygujemy, tak nad tym pracujemy, żeby ten problem usunąć, tak, zlikwidować.
A powiedz mi, skąd w ogóle jest ten problem?
Mhm.
Z tego, że my cały czas jesteśmy spięte i cały czas chodzimy, bo nam ktoś powiedział kiedyś, że mamy chodzić ciągle ze spiętym, wciągniętym brzuchem.
Mhm. Tak, to jest bardzo duże. Mhm. Pośladki zaciśnięte.
Stres, zaciśnięte pośladki, a pamiętajmy, że gruszkowaty, to wszystko to wchodzi głęboko do tych...
No. Tak, tak, to jest warstwa zewnętrzna, która wpływa na dno miednicy.
To nie jest nigdy tak, że jest jeden miesień, który jest totalnie odizolowany, jeden zależy od drugiego i tak dalej.
Mhm.
To jest wszystko jeden łańcuch, więc jeżeli ktoś nawet kumuluje stres gdzieś w okolicach bioder, miednicy, wszystko będzie się...
Mhm. Wszyscy to robimy, bo to jest nie do uniknięcia, tak? My to jest nasza po prostu bezwarunkowa reakcja, że jeżeli czujemy jaką, jakaś sytuacja powoduje, że my się poczujemy w jakimś stopniu zagrożeni, nawet takie zagrożenie naszego ego, no to my gdzieś odruchowo chronimy się przed tą sytuacją, czyli właśnie tu nasze narządy to jest najcenniejsze, więc my od razu się w tych okolicach napinamy i o ile jesteśmy tego świadome, możemy troszeczkę z tym pracować i na bieżąco, i później właśnie robić różne ćwiczenia, które gdzieś nam pomogą się po takich sytuacjach rozluźnić, tak samo po treningu, ale no trzeba być tego świadomym właśnie, zaobserwować takie reakcje u siebie, więc tak jak mówisz, to napięcie ciągłe i wynikające z tego, że nie wiem, chcemy lepiej wyglądać i właśnie z jakichś stresów i z tempa życia, z bólu, czasem mamy różne dolegliwości bólowe, no i my od razu chodzimy zaciśnięte i napięte.
No. Tak. Mhm. Tak.
I to są wszystko czynniki, które powodują, że gdzieś tam te napięcia się kumulują, a mięsień, który jest nadmiernie napięty, nie jest wydolny, nie jest funkcjonalny, nie ma siły, nie jest dokrwiony odpowiednio, nie jest odżywiony i on dlatego słabnie.
Mhm. Tak. Tak.
Do mnie często dzwonią właśnie panie, które gdzieś tam miały badanie i zostały zdiagnozowane zbyt duże napięcie dla miednicy i i właśnie dzwonią z taką informacją, że z jednej strony ktoś tam, kto badał, powiedział, że mięśnie są zbyt napięte, a z drugiej strony są osłabione i to im się jakoś tak nie zgadza, no bo jak słabe i napięte, bo my kojarzymy, że coś napinamy i to jest silne.
Mhm, mhm. Mhm.
Ale jeżeli to jest napięcie, które jest takie przetrwałe, to, to tak jakbyśmy sobie wyobrazili, że cały czas trzymamy rękę w górze, prawda?
Tak. Mhm. Mhm.
Ona po chwili nam słabnie, ale właśnie dlatego, że my cały czas ją trzymamy w napięciu.
Mhm. Mhm. Tak.
Dlatego te mięśnie też powinny się relaksować i im więcej um, aktywności mamy takiej właśnie i sportowej, i ogólnie życiowej, zawodowej, e, stresu, jakiegoś takiego tempa życia, to to się przekłada na napięcie i jeśli my zauważymy sobie osłabienie dna miednicy, to możemy gdzieś w tym kierunku właśnie szukać tej przyczyny, że gdzieś tam musimy bardziej pomyśleć o rozluźnianiu, o relaksacji, o czuciu.
Mhm. No a jak możemy to zrobić? Czy my same możemy to zrobić?
Mhm. Mhm.
Czy są takie ćwiczenia, są takie metody, czy jednak powinniśmy pójść już do rehabilitanta?
Ja polecam jednak wizytę u fizjoterapeuty uroginekologicznego, dlatego, bo, bo my często nie wiemy, tak jak powiedziałaś o tym, fajnie to powiedziałaś o tych paniach, które wcześniej nie ćwiczyły i one później nie czują, że nie napinają brzucha.
No właśnie. Tak, bo nie znają tego uczucia.
Tak samo jeśli to dno miednicy jest dłuższy czas już napięte, ono może być naprawdę długo, ono może być od dzieciństwa nawet napięte, tak?
Mhm. Tak.
No.
E, więc my nie znamy tej różnicy przed i nam się wydaje, że się rozluźniamy, ale tak naprawdę nie ma informacji zwrotnej.
Tak.
I dopiero jeśli ten fizjoterapeuta nam pomoże terapią manualną właśnie rozluźnić, czy jakąś też elektrostymulacją nastawioną na, na rozluźnianie mięśni i my dopiero mamy różnicę, to, to jesteśmy w stanie dopiero sobie później też ćwiczeniami domowymi, autoterapią nad tym pracować.
Mhm.
Hmm?
A właśnie, bo y, to, że to się da manualnie zrobić poprzez ten mięsień zasłonowy, tak, na przykład, można zewnętrznie, tak, można przez jakby tak, wewnętrznie, ale może też zewnętrznie, co też działa dobrze.
Można zewnętrznie, tak właśnie, można normalnie przez pochwę, przez odbyt też. Mhm. Tak.
E, możemy sobie jakby tutaj też pomóc, ale możemy sobie też zrobić pewne rzeczy sami, ale no podejrzewam, że jak mamy to, tak jak mówisz, od dzieciństwa, no to będzie ciężko to zrobić, tak?
Samodzielnie. Mhm.
Ale co jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć o tym, że no bo skąd ktoś, kto nas ogląda, może wiedzieć, że on to ma, a wcale nie może, nie musi mieć objawów wysiłkowego nietrzymania moczu.
Mhm.
Inne objawy mogą być też takie, że chodzimy właśnie z takim mocno zaciśniętym tyłkiem, tak?
Mhm. Tak, inne objawy. Mhm. Mhm. I czujemy tu te napięcie, nawet właśnie wcale nie wewnątrz, tylko gdzieś, że nie możemy tego tutaj odpuścić.
Możemy w biodrze,
Napięcie w okolicy bioder.
dokładnie. Możemy mieć ból w dolnej partii brzucha, takie kłujące nie wiadomo skąd.
Tak, uciski. I tu panowie też, mi się zdarza właśnie, że panowie przychodzą e, tutaj też i z kresą i tak dalej, ale właśnie na przykład zauważają, że mają taki po prostu skurcz pęcherza, tak to nazywają też, tak, że to jest na przykład po treningu intensywnym.
Możemy. Okej.
Więc też my takie, jak poczujemy jakieś takie bolesne skurcze od razu po treningu, no to też wiemy, że to, tego napięcia było gdzieś tam może za dużo, za, z, niezbalansowane odpowiednio były te ćwiczenia.
Okej. Za dużo. No tak, ale już po treningu to po treningu, tak? E, wiadomo, a na co dzień możemy mieć tak, bolesne miesiączki, umówmy się, że to nie jest nic normalnego.
Mhm. Tak. Tak. Współżycie.
Ból przy współżyciu to nie jest też nic normalnego i powiedzmy to głośno, miesiączka nie musi boleć, nie musimy z siebie robić co miesiąc um, jakiejś męczennicy i, i za karę i po prostu leżeć w łóżku, bo niektóre kobiety potrafią dwa dni przeleżeć w łóżku. To nie jest normalne. Dla przykładu powiem, że kiedyś też byłam u specjalisty, który masował mi wiscelarnie, czyli tak mi rozmasował tkanki zewnątrz, zewnętrznie, po prostu masował mi kobieta, masowała mi brzuch i po tym nawet to nie była wizyta stricte pod te tematy, to po prostu była, był masaż.
Mhm. Przez narządy. Tak. Mhm.
Ja po tym, po tym masażu na następnej miesiąc, miałam następną miesiączkę, nie bolało mnie nic kompletnie. Miesiączka trwała dłużej, ale czułam, że się oczyszczam, że to wszystko puściło, nic mnie nie bolało, no tak jakby w ogóle jej nie było.
Mhm.
I dopiero się przekonałam, <laughs> miałam dwadzieścia przecież parę lat i się przekonałam, że może być inaczej, że to wcale nie musi boleć, albo jedną boli, drugą nie boli, nie?
Mhm.
Ale to ja się tak przekonałam. Więc teraz, jeżeli ktoś ma takie objawy, że ma bardzo bolesne miesiączki, bądź te inne objawy, o których powiedziałyśmy, to może być znak, że te mięśnie na miednicy trzeba w końcu coś z nimi zrobić, nie?
Mhm. Tak samo ten brzuch, jak już właśnie fajnie wspomniałeś, że jakby też praca przez brzuch dała też tutaj um, rozluźnienie.
Rozluźnienie.
Więc też jeśli my dużo trenujemy brzucha i dużo napinamy brzucha, to na pewno to się przekłada na napięcie dna miednicy. E, więc też my, rozluźniając brzuch, będziemy też wpływały na mniejsze napięcie dna miednicy.
Mm.
I tutaj ja prawie zawsze też polecam mm, swoim, swoim klientkom, żeby one nawet po prostu brzuch starały się rozluźniać, tak? Też dno miednicy i w ogóle tak, ale na przykład kłaść się na jakiejś poduszce, na brzuchu, oddychać sobie spokojnie do brzucha, bo my wtedy lepiej poczujemy to rozluźnienie, jak się położymy na nim.
Okej. No.
I zwłaszcza po treningu, gdzie tutaj dużo żeśmy w tej okolicy pracowały, to później masy, też piłeczką można zrobić automasaż brzucha, leżąc sobie na brzuchu, bo jak tu wypuścimy to spięcie, to też od razu nasze mięśnie, mięśnie dna miednicy też mają lepszą możliwość pracy, bo to wszystko pracuje jak pompa.
Można. Puszczą.
Z każdym oddechem, z każdym ruchem, a jeśli to nie jest pompa, tylko to jest taka sztywna jakaś struktura nieruchoma, no to właśnie my możemy mieć różne objawy, tak jak tu mówiłaś o tych bólach, właśnie o jakichś tutaj takich zaburzeniach, um, jeśli chodzi o pracę mięśni brzucha, bo też czasem te panie, które przychodzą do mnie, że coś jest nie tak z brzuchem, że on jest taki wzdęty, to też może być podłożem zbyt napięte dno miednicy.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
No, bo to po prostu nie działa później razem.
Bolące brzuchy, wzdęte, y, gazy i tak dalej.
Bóle w okolicy kości krzyżowej, bóle kręgosłupa, to też może wszystko mieć, także jeżeli na przykład chodzimy cały czas plecy masujemy, bo nas bolą, to możemy się zastanowić, a to nie pomaga, tak, to, to co do tej pory robimy, czy jednak ta przyczyna to nie jest dno miednicy.
Lęk, tak, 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 tak. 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 No tak samo to, co się dzieje tu z przodu, przekłada się po prostu na to. Zresztą, jak mamy bolącą miesiączkę, to często nas bolą plecy, więc hello, można się zastanowić odwrotnie, że jeżeli nas bolą plecy, to też może być problem gdzieś z przodu. Wszystko daje do myślenia.
Zdecydowanie.
Fajnie, że o tym rozmawiamy, bo mam nadzieję, że poszerzamy wiedzę innych osób i nie będzie to w końcu temat tabu, bardzo bym chciała.
Mhm. Tak.
Będziemy powoli chyba kończyć, bo chciałam głównie porozmawiać właśnie o tych trzech tematach z Tobą. Bardzo Ci, Kasiu, dziękuję za to, że przyjęłaś moje zaproszenie, że dzielisz się swoją wiedzą za darmo, bezpłatnie tak naprawdę na, yy, na moim kanale ludziom po prostu, tak? Wszystkim, którzy będą chcieli zgłębić temat, będą mieli to, dostęp do tej wiedzy. I to jest w ogóle, w ogóle super, ale też chciałam powiedzieć, <laughs> że Kasia ma też mnóstwo takich specjalistycznych materiałów profesjonalnie przygotowanych, Byłam tam, widziałam.
Mhm.
Także zapraszam na stronę Kasi Good Move. Mhm. Wszystko podlinkujemy. Zobaczcie tam sobie, bo tam są nie tylko materiały dla profesjonalistów, ale też materiały dla klientów. Różne ćwiczenia, różne webinary. Na hasło Burn It będzie zniżka, tak? Więc też wszystko napiszemy. Skorzystajcie z tych materiałów, doszkalajcie się, poszerzajcie swoją wiedzę w tych tematach. Mówię tutaj głównie o kobietach, tak? Ale bo mój kanał głównie kobiety oglądają, ale mam nadzieję, że też nie tylko, może też mężczyźni oglądają i powiedzą to swoim partnerkom.
Mhm. Tak, możemy edukować też panów.
Więc bardzo jeszcze raz dziękuję.
Ja też, Aga, chciałam Ci bardzo podziękować, bo to jest super właśnie, że tutaj jednak sylwetka, dbanie o formę i super profesjonalna wiedza od Ciebie, że jednak um, poszerzasz ten temat i dzięki temu ten temat przestaje być tabu i ktoś, kto wstydził się o tym powiedzieć, nawet specjaliście, no to jest, jest szansa właśnie, że będzie zachęcony.
No pójdzie, mam nadzieję. Mam nadzieję, że tak będzie. <laughs> Dziękuję Ci bardzo. No tak, bo ja się również tym interesuję, dlatego się dzielę wiedzą również w tym temacie i cieszę się, że w ogóle mam kogo zaprosić, tak? Że, że jesteś e, pod ręką, że tak powiem. <laughs> Okej.
Tak mnie życie pokierowało.
Bardzo Wam dziękuję. Zapraszam jeszcze raz do zasubskrybowania. Jeżeli macie jakieś pytania do Kasi, bądź chce, chcielibyście, żebyśmy nagrały jeszcze jakieś inne tematy, piszcie w komentarzach. No i co?
Bardzo dziękuję.
Widzimy się na różnych innych kanałach <laughs> social mediowych. Dzięki bardzo i do zobaczenia.
Dzięki, cześć.